Witajcie. Dzisiaj chciałabym zacząć cykl filmików, które będą dotyczyły podstaw szydełkowania. Te wszystkie podstawowe sploty będę Wam pokazywać na sznurku bawełnianym. No Wy możecie użyć oczywiście każdej innej włóczki, tylko myślę, że dla początkujących łatwiejsza będzie jak najgrubsza włóczka i taka, która nie rozwarstwia się, żeby nitki nam się nie plątały. Do każdej włóczki należy odpowiednio dobrać numer szydełka. Na opakowaniu włóczek zazwyczaj jest napisany numer szydełka, którym najlepiej robić robótkę. No jeżeli użyjecie grubszego szydełka, to wiadomo, że automatycznie sploty będą o wiele luźniejsze. A jeżeli użyjecie cieńszego, no to będą ściślejsze i może Wam się trudniej ta robótka robić. Ja do tego sznura używam grubego szydła. Jest to szydełko numer 10 i myślę, że w ten sposób będzie najwyraźniej pokazać Wam podstawy. Na początek, jak możemy trzymać nasze szydełko? Szydełko możemy trzymać tak jak ołówek, długopis. Wówczas manipulowanie jest nim o wiele łatwiejsze. Nie mamy jakiegoś tam skrępowanych ruchów nadgarstka. Poruszamy szydełkiem nie tylko w tył, ale i w przód, ale również możemy też skręcać nim. Najlepiej jest złapać je w płaskim tutaj miejscu trzonka, tutaj gdzie ono jest spłaszczone, jest najwygodniej. Ale można też trzymać szydełko jak nóż. I powiem Wam szczerze, że <laughs> ja tak właśnie się posługuję szydełkiem i tak jest mi najwygodniej. Teraz jak trzymamy naszą przędzę włóczkę? No trzymamy w drugim ręku oczywiście, przeplótływszy ją między palcami, żeby kontrolować naprężenie. To wszystko wyjdzie już w trakcie Waszej pracy. Zobaczycie, czy jest Wam wygodniej mieć bardziej naprężoną, mniej. Ja sobie tutaj zawsze nawijam na palec, żeby potem delikatnie <clears throat> tę włóczkę przędzę popuszczać.
Niezależnie od wyboru tej metody przędza powinna lekko przesuwać się między palcami. Teraz zaczynamy od wykonania pętli początkowej. I najpierw trzeba przymocować przędzę do szydełka. Jak to możemy zrobić? Na pewno też w trakcie pracy sami obierzecie swoją jakąś metodę, ale taka jako podstawę to mogę Wam zaproponować, że owijamy przędzę na dwóch palcach. Wkłuwam szydełko w pętlę. Poczekajcie jeszcze raz. Tak, zawijam, tak, dobrze. Wkłuwam, chwytam tutaj koniec przędzy, tej, która przędza robocza, która biegnie do kłębka. Przeciągam i ściągam. Tak? I mamy pętelkę. To może jeszcze raz Wam pokażę. Łatwo się wtedy rozwija, nic nam się nie plącze. Czyli tak, zawijam. Tu mam ten koniec roboczy, czyli ten, który nam biegnie do kłębka. Wkłuwam. Wkłuwam się w podpętelkę. Haczykiem ściągam sobie, tak, naszą pętlę. Trzymając oba końce ściągam, a potem sobie tak. I w ten sposób mam zrobioną pierwszą pętelkę na naszym szydełku. No dobrze, to w następnym filmiku pokażę Wam, jak zrobić pierwszy rząd, czyli łańcuszek na szydełku. Zapraszam Was.